Góry Izerskie mogą zaskoczyć naturalnością i surowością. Są też miejscem, w którym można się zagubić i poczuć wolnym. Ich piękno od lat niestrudzenie odkrywa fotograf Rafał Kotylak.
To są naprawdę unikalne zdjęcia, w których jest tak zwana dusza twórcza. Proszę zobaczyć na zdjęcie te cztery słońca, biała tęcza. To są tak unikatowe zdjęcia, które można wykonać tylko wtedy, kiedy się jest często w górach, wie się gdzie, o której godzinie.
W Muzeum Sportu i Turystyki w Karpaczu oglądać można wystawę zdjęć Gór Izerskich. Znajdziemy tu miejsca dobrze znane turystom, jak i te nieoczywiste, od których nie można oderwać wzroku.
Dzięki Rafałowi zwiedzam wszystkie okolice i za to jestem mu bardzo wdzięczna. No to jest człowiek lasu. Nikt nie robi takich fotografii jak Rafał. Są najlepsze.
Pokazał prawdę, bo tak wyglądają. No są bardzo ładne i no tylko chodzić i zwiedzać.
Ja podziwiałam pracowitość Rafała i jego ciekawość zmieniających się krajobrazów, szukania w tych górach takich nieoczywistych miejsc, które potem fotografuje i które możemy oglądać.
To jest coś naprawdę niezwykłego, uroczego i takiego budującego, kiedy wystawy są w takich niszowych miejscach, kiedy ludzie przychodzą, ma się możliwość porozmawiać z autorem, wysłuchać go, kiedy autor też może posłuchać coś miłego o sobie ze strony swoich przyjaciół. Bardzo lubię taką energię.
Rafał Kotylak to niezwykle wrażliwy fotograf, który aparatem opowiada nam historię swoich zachwytów. Jakie jest jego ulubione miejsce i pora dnia?
Wschody słońca na wysokim <laughs> kamieniu to jest naprawdę coś niesamowitego i szczególnie zimowe wschody słońca są przepiękne, bo na wysokim kamieniu mamy bardzo szeroką panoramę i dużo tego takiego przedpola białego, gdzie te przedpole śnieżne odbija nam dużo światła i naprawdę dzieją się tam cuda.
Ale zanim wybierzemy się na szlak, warto Góry Izerskie obejrzeć w Muzeum w Karpaczu. Wystawa dostępna jest do końca września.